Cześć, z tej strony Krzysiek oraz po dłuższej przerwie zawitała do naszego sklepu.
Ola, cześć.
Ola dzisiaj będzie w roli pomocnika elfa, tak jak widać, pomocnika Mikołaja, w którego ja się wcielę w naszym tegorocznym poradniku, kolarskim poradniku prezentowym 2020, który pojawia się nieco później niż zwykle, ale rok jaki był, każdy wie. Nie przedłużając, w takim razie święta się jednak odbędą na szczęście. Dla wszystkich pozytywny aspekt na koniec roku, dlatego postanowiliśmy Wam nieco ułatwić sprawę z kupowaniem prezentów i obdarowywaniem najbliższych, co też już się właściwie u Was rozpoczęło, dlatego nadrabiamy i pokazujemy w skrócie to, co mamy dla Was przygotowane z myślą o świętach.
Tak jest.
Zanim Ola będzie pokazywała poszczególne rzeczy, ja tylko powiem, że skupimy się w tym poradniku głównie na rzeczach, które są na przykład pozbawione rozmiaru, są uniwersalne, przydadzą się wszystkim miłośnikom rowerów. Nie będzie raczej w tym przypadku dylematów, czy trafimy z rozmiarem, kolory to wiadomo, że tam trzeba coś tam wybadać i tak dalej. Natomiast oczywiście możecie, tutaj na początku tylko powiem, że koszulka kolarska, spodenki kolarskie typowe i różne inne ubiory, z których się tak naprawdę, z których słyniemy, są dobrym pomysłem na prezent, ale tak jak mówiłem, jest taki zakup obarczony dosyć dużym ryzykiem nietrafionego rozmiaru, chyba że na przykład kupujecie sobie, znaczy sobie, temu komuś inny wzór koszulki Cycology albo inny wzór już takiej koszulki, którą ma. Wtedy możecie tak naprawdę mieć dużą pewność, że prezent będzie trafiony. W innym przypadku, jeżeli jest to nowy model, niekoniecznie. Dlatego skupiać się będziemy na uniwersalnych rzeczach.
Dokładnie.
Z takich jeszcze tutaj, Jacku, poproszę Cię, Elfie, Elf Jacek. Mamy w tym roku, przygotowaliśmy się z koszulek casualowych, dosyć sporo jest ich, jest na przykład wycinek kolekcji Pinarello, żeby było ciekawiej. No i oczywiście Cycology i też drobnostki z Asosa jako casualowe koszulki. Tu akurat szansa nietrafienia z rozmiarem jest mniejsza, ponieważ no, nie muszą to być jakieś super dopasowane rzeczy, mniej jest opcji do wyboru, mniej krojów i tak dalej, i tak dalej. Przechodzimy do, oczywiście wstęp miał być krótki, przechodzimy do prezentów, pomysłów na prezenty uniwersalne i zaczniemy sobie powiedzmy od, jak ja to kiedyś napisałem, gospodarstwa, artykułów gospodarstwa kolarskiego.
Kolarskiego. Artykuły gospodarstwa kolarskiego.
O, zaczniemy sobie od czegoś do picia i na pobudzenie.
Tak. Dobra. Kawa.
Kawa Peletoni to jest następca kawy dla kolarzy. To już pewnie wiecie, bo komunikowaliśmy to jakiś czas temu.
W nowym wydaniu.
Kawa dla kolarzy będzie się nazywała teraz Peletoni. Tu jest nawet napisane, że jest to kawa dla kolarzy. Te same tak jakby nazwy kawy, ta sama zawartość podana w innej otoczce, innej formie. Poleca się na prezenty dla wszystkich kawoszy i kolarzy.
Polecamy, tak.
Nie będą na razie niestety dostępne filiżanki, one pojawią się na początku przyszłego roku, ale kawa już jest dostępna. I jak jesteśmy już przy piciu kawy, to mamy tutaj Pomysł na spożywanie kawy. Pomysłów na spożywanie kawy jest kilka. Jest kubek Asosa dostępny w pojedynczym opakowaniu.
Tak, i tutaj mamy, w ogóle pokaż, jak to jest.
I mamy jeszcze kubek pakowany jest, o, on kosztuje bodajże 89 zł i pakowany jest tak właśnie ładnie.
Właśnie tak, w takim pudełeczku.
A drugim pomysłem na spożywanie kawy są takie filiżanki do espresso za 129 zł.
Mhm.
Od razu mówię, że nie wszystkie ceny może dokładnie pamiętam, ale przynajmniej orientacyjnie. I to jest prezentacja, to jest pomysł na spożywanie kawy od Asosa.
Mhm.
Natomiast jest jeszcze parę opcji na spożywanie kawy. Między innymi nasze kubeczki, które znacie już od dłuższego czasu, dostępne w kilku wzorach. Tu Cię, Olu, poproszę.
Tak, to jest taki klasyk.
I też w cenie 25 zł. Ładnie zapakowane w ekologiczne opakowania. Klimaty świąteczne, jak i bardziej uniwersalne. Tu jest na przykład taki kubek dla zakochanych, to już nie będziemy go pokazywać. Wszystko znacie i znajdziecie na stronie. Ze spożywaniem kawy jest jeszcze związana tematyka podkładek, podkubki. O, tu są. Podkładki, podkubki od
To pokaż, ja będę prezentować.
producenta kalendarza Epic Cycling Climbs. Natomiast my w tym roku postawiliśmy na podkładki. Jest to taki zestaw za 49 zł podkładek pod kubek, filiżankę, co tam sobie chcecie, piwo, wino i tak dalej, i tak dalej, z bardzo fajnymi, znanymi kolarskimi podjazdami.
Jeszcze jest wątł.
Bardzo fajny drobiazg Mont Ventoux, Tourmalet, Stelvio i Alpe d'Huez.
Alpe d'Huez.
To akurat Oli klimaty, bo Ola jest bardzo francuska, także francusko-włoski miks podkładek poleca się na prezenty do kolarskiej kuchni. I do kolarskiej kuchni jeszcze przydadzą się dwie rzeczy.
Tak.
Znana już Wam z zeszłego roku. Ola, powiedz bliżej, co to jest.
Tak, jest to deska do krojenia naszego projektu Czas na strawę, wykonana z buku parzonego.
Tak, buk parzony.
Tak, i jest bardzo fajnie podana, naprawdę w takim no, całkiem sympatycznym opakowaniu.
Wyprodukowana przez Kroma, to jest taki producent znany, producent wyrobów drewnianych, polski oczywiście, wyprodukowane w Polsce, wymyślone w Polsce, 119 zł.
Taki kształt jest też ciekawy.
Kształt ciekawy.
Można pokazać. Polecamy. Mamy też sami tą deskę, używamy.
Sami używamy, polecamy deskę, nie polecamy prać jej. Może myć jej w zmywarce, to jej jedynie może zaszkodzić, natomiast cała reszta jest jak najbardziej super. Z tego gospodarstwa, aha, no to na koniec jeszcze, jak już jesteśmy przy piciu i jedzeniu, to znane właściwie już Wam z przed paru sezonów, bo książka jest obecna na rynku już troszkę czasu. Bike and Cook, kolarskie przepisy, porady dietetyczne, kolorowe, wartościowe pożywienie, które będzie ozdobą każdego kolarskiego talerza, a później i brzucha.
Też będzie ozdobą. I co teraz mamy? Chyba już się z kuchni wydostaliśmy.
No jeśli chodzi jeszcze o gospodarstwo kolarskie, to mamy jeszcze, myślałam, że powiemy o...
Jeszcze to mamy.
A, jeszcze o...
Do przystrojenia domu mamy w tym roku kalendarze.
Okej, jeszcze kalendarze. To jest kalendarz, że tak powiem, biurkowy.
To jest kalendarz biurkowy Luksy, który występuje w komplecie z kalendarzem ściennym, zawierającym takie piękne fotografie.
Ciennym, tak.
49 zł kosztuje taki zestaw, także jest bardzo fajnie wyceniony. Dwa kalendarze w cenie jednego i to jest w ogóle super jakość tego kalendarza.
Mhm. Tak, jest taki błyszczący, bardzo fajny papier.
Taki gruby, błyszczący papier, super podjazdy, fajnie to chłopaki z Luksy zrobili.
Mhm.
A kalendarz ma swój też w ofercie, to jest zestaw, ląduje na razie tutaj. Kalendarz ma w ofercie też Adam Kolarski, kosztuje to 60 zł. Natomiast tutaj ciekawostka, macie do wyboru po dwa zdjęcia na każdy miesiąc. Tak, tak, bo tutaj jest też listopad i tu jest listopad, czyli macie w sumie 24 zdjęcia w cenie 60 zł.
Dobry, tak.
I to jest akurat format pionowy, tamten był poziomy, także dla każdego coś miłego.
Tak, to jest A3 chyba, tak? Więcej? Jakiś taki form.
Nie ryzykujmy może oceniania, co to jest, bo to nie nasza działka poligrafia.
Nie, tak. <laughs> Dobrze, i ostatnia rzecz, wycieraczki.
Dobrze. Wycieraczka, tak.
Tak. Dobra, tutaj zdejmę jeszcze czapeczki.
Wycieraczka.
O.
Jak z czasem jesteśmy? Słabo pewnie.
8 minut.
8, dobra, no to jedziemy do brzegu.
A, no to okej.
Wycieraczka, tym razem pokazujemy tą tylko z rowerem. Wycieraczka kokosowa zaprojektowana przez nas.
Tak.
Dostępna od zeszłego roku, bardzo ciesząca się dużym wzięciem. Mała adnotacja dla wszystkich oczekujących na wzór zakręcona chata. Trochę nam się kokos wykrzaczył, nie dojechał na czas. Kokosowa, nie wiem skąd pochodzi kokos. Natomiast nie dojechał na czas, ale jest szansa, że w połowie grudnia będzie jeszcze dostępny i rzutem na taśmę załapiemy się my i wy tym samym na wycieraczkę zakręcona chata. Na razie dostępne ostatnie 3 z rowerem. 89 zł. Dobra, jedziemy.
Tak, to jest jeszcze, powiem, że taka antypoślizgowa całkiem powłoka, więc bez obaw można kłaść przed chatą zakręconą i nie obawiać się, że będzie się przesuwać.
Tak. To jest druga edycja poprawiona, mocno poprawiona, już właściwie nic nie.
Mhm. Dobra.
Dobrze, z takich casualowych rzeczy jeszcze przeznaczonych dla człowieka do użytku nierowerowego jest plecak.
Plecak z organicznej bawełny. Akurat w tym momencie mamy tylko w kolorze takim białym, natomiast on jest bardzo trwały, też no odporny nawet na
Ale nadciąga też czarny.
Nadciąga, jak dobrze pójdzie, czarny i granatowy, też się pewne rzeczy pokomplikowały w tym pokomplikowanym roku, ale chyba jeszcze zdążymy w jakimś rozsądnie przedświątecznym terminem z innymi kolorami.
nadciąga, tak. Mhm. Dokładnie. Dobra, jeszcze pokażę, jak wygląda może.
69 zł, sami to znamy, używamy, przyda się każdemu, rozmiar uniwersalny, można sobie tutaj z tymi sznurkami manewrować, skracać, wydłużać i dopasowywać się do, znaczy nie się, tylko ten plecak do
Pomóż. Dokładnie.
Do
ciała.
Bardzo trwały
się.
Do się.
i bardzo jest właśnie odporny na zabrudzenia, także polecam.
Bidony wszelkiej maści, też bardzo fajny pomysł, ponieważ przydadzą się każdemu kolarzowi.
Assos i CamelBak to w tym momencie właściwie, a i jeszcze Castelli, to w tym momencie nasze propozycje niedrogie, kolorowe, praktyczne i techniczne, co ma miejsce w przypadku CamelBaka, bo to jest najbardziej technicznie zaawansowany bidon i jeżeli faktycznie szukacie czegoś fajnego, trzymający temperaturę.
Mhm. Tak, insulated, czyli to trzyma temperaturę.
Pozostałe są nie trzymające temperaturę, ale też fajne, ładne, poręczne z gumowymi ustnikami.
Dobra.
I już. Jak jeszcze jesteśmy przy... Jeszcze czapki chyba zimowe pokażemy teraz.
Tak, o czapeczkach. Słów kilka.
Czapki zimowe, to znacie je też z poprzednich sezonów. Dostępne w tym momencie, niestety w tym roku wyrobiliśmy się tylko z tymi z napisami.
Ja mam sekcję chyba francuską.
Jest sekcja francuska, jest u Oli, bo jest ale ona jest dostępna jeszcze w czerni. Jest szosa sucha dostępna tylko w czerni.
Mhm.
Jest grinchowa czapka, czyli taka w kolorach świątecznych, ewentualnie Legii Warszawa albo Włoch.
Klasyk na święta.
To jest do wyboru czapka wielofunkcyjna, można się w niej pokazywać także za granicą. Natomiast te czapki, one się różnią tym, że tu jest ten podwójny mankiet, taki bardziej klasyczny, a te są bez mankietu, cieńsze, takie niezbyt powiększające głowę, bardzo fajnie leżą właściwie na każdej głowie. Uniwersalny rozmiar, cena 75 zł, produkcja polska, pomysł polski, znowu patriotycznie. Co my tu mamy jeszcze? To jest akurat przykład tego, co mówiliśmy na początku. Spodnie Asosa będą zawsze dobrym pomysłem na prezent, bo jest to wysokiej jakości produkt. Natomiast oczywiście tutaj przydałoby się wybadać, jaki rozmiar nosi dana osoba, żeby pomysł był trafiony.
Tak, także już nie będziemy o tym więcej mówić.
Oczywiście jak zakupicie taki sobie ciuszek i okaże się, że rozmiar jest nietrafiony, to możecie go u nas wymienić w bliższym bądź dalszym terminie.
Jak najbardziej.
Nie robimy z tym problemów w ogóle. Jesteśmy, gdzie my jesteśmy teraz z tym wszystkim? Przy ubiorze.
Może przejdźmy płynnie w takim razie, skoro mówiliśmy o czapeczkach, to może powiemy o czapeczkach kolarskich.
Tak, o czapeczkach kolarskich.
Czyli teraz przejdziemy sobie do takich już bardziej kolarskich akcesoriów. I jeśli chodzi o czapki, to mamy w zasadzie tutaj Krzysiek akurat wybrał taką selekcję od Asosa. Są to czapeczki wentylowane bocznie, więc są to modele, które będą się dobrze sprawdzały na wysokie temperatury.
Ale będą się też dobrze sprawdzały na trenażerze, ponieważ na trenażerze się bardzo pocimy i niektórzy słusznie jeżdżą na trenażerze w czapkach, żeby się nie zalewać potem.
To jest ważne. Mhm.
Taka czapka letnia poliestrowa przydaje się również zimą, gdzie chomikujemy sobie po prostu do oporu.
Tak, i to jest one size.
I tu jest one size i nie ma problemów, że nie trafimy z rozmiarem.
Co tutaj?
Ceny od 89 do 109.
Ciekawostką tegoroczną są takie czapki Sherlocka Holmesa z Bello Cyclist z wełny, z grubej wełny, które dogrzeją fajnie głowę.
Tak, to jest też...
Kosztują 129, są dostępne w wielu wzorach i są takim fajnym, stylowym dodatkiem, który można sobie też nosić na co dzień.
13 minut.
Zakładaliśmy 15, czyli będzie pod 20. Dobrze. Czapki zimowe pod kask, też wszelkiej maści czepki, to już znacie. Pojawiają się właściwie tylko nowe wzory. Psychology tutaj króluje, jeżeli chodzi o stylistykę. Rozmiar 1 uniwersalny, rozchodząca się coraz szybciej i znana i lubiana od lat czapka Chapeau. Też właściwie jeden rozmiar, bardzo fajnie leży, super dogrzewa oczy, chciałem powiedzieć, uszy.
Tak, to jest taki nasz, że tak powiem, tak zwany evergreen. Mamy to co roku. Super się sprzedają te czapeczki.
Evergreen.
No tak, no to jest taki produkt, który no mamy zawsze i jest zawsze się sprawdza.
Tak. I zawsze się sprawdza. Czapki sobie omówiliśmy, może słów parę o skarpetkach.
Tak. Jeśli chodzi o skarpety, no to mamy klasycznie w ofercie takie wzory właśnie świąteczne. Tutaj tym razem od Luxy, czyli też polska produkcja, bądź nasz wzór z takim Mikołajem i z rowerkiem.
Zapatrzonym w rowery, patrzącym na świat przez rowery.
Dokładnie. I tutaj jeśli chodzi o skład, no to są to skarpetki, które się nadają zarówno do codziennego noszenia, jak i okazjonalnego. Tak naprawdę możecie też założyć je na rower, ponieważ mają miks bawełny oraz poliestru.
Na rower. Poliestru. Te się przydadzą na teraz i na wiosnę, i na jesień, i na zimę.
Trofeo.
Ocieplane merynosowe Trofeo, Merino Sheep to już znacie. Plus wszystkie różne odjechane skarpetki typowo kolarskie, barwione, niebarwione.
Tak, od Cinelli tutaj.
Nowością są w tym momencie u nas w tym roku na te święta skarpetki MBWear, też dostępne w dwóch uniwersalnych rozmiarach. Są skarpetki takie safety socks z połyskiem, z błyszczącymi elementami, które poprawiają bezpieczeństwo podczas jazdy po zmroku. Tu faktycznie wchodzi w grę rozmiar, ale wystarczy wziąć sobie buta tej osoby do ręki, zobaczyć, co tam na języku jest napisane, jaki nosi rozmiar i będzie wszystko dobrze.
No i jeszcze parę słów o kominach.
Skarpetki mamy z głowy, jesteśmy przy kominach. Na kominach się w tym roku skupialiśmy wyjątkowo mocno, wiadomo dlaczego. Zakrywanie twarzy, ust i wszystkiego innego jest na czasie. Natomiast teraz po prostu nosimy te kominy głównie ze względów praktycznych i z tego powodu, że sobie wszystko dogrzewamy i jest po prostu cieplej w takim kominie. Mnóstwo jest ich dostępnych od Psychology ocieplane i cieńsze, od Velosocka, od polskiego Trofeo. Też pojawiła się ostatnio wersja ocieplana. Bardzo, bardzo, bardzo tego dużo. Nagrywaliśmy osobny film o kominach niedawno, także pewnie też wiecie. Trofeo na przykład są bardzo ładnie podane w takim ekologicznym pudełeczku. To jest polska produkcja, świetny na prezent. 49, 39 zł, 69, coś takiego. Super opcja prezentowa.
No i z tych uniwersalnych rzeczy jeszcze mamy, dobra, przechodzimy jeszcze tylko do, jak już jesteśmy przy człowieku, to mamy jeszcze z uniwersalnych rzeczy i nowości w tym roku mamy okulary Rudy Project, zarówno takie bardziej casualowe modele, jak i te takie bardziej techniczne, Defender, Spin Shield, w cenach od 500 do 1000 zł, pasują właściwie na każdą głowę, tu też za bardzo nie ma możliwości nietrafienia z rozmiarem.
Ja nie wiem, czy na moją to jest dobry pomysł, bo ja mam wyjątkowo małą twarz.
Ola ma wyjątkowo, ma wielkie serce, ale małą twarz.
<laughs> Więc może niekoniecznie jest to damski model.
Ale tutaj też jakbyście mieli wątpliwości, to służymy radą, ewentualnie później wymianą na coś innego, jak się nie trafi z prezentem.
Tak, jak najbardziej.
Owijki kolorowe, już tak trochę podjedziemy do końca. Owijki kolorowe oczywiście też są zawsze dobrym pomysłem. Tu wypadałoby wybadać mniej więcej gusta obdarowanego przyszłego, co tam sobie ciekawego lubi. Najbardziej przykuwają oko owijki Psychology, które się doczekały trzeciej edycji, już tej najbardziej poprawionej.
Tak, czyli
115 zł na
17 minut.
one mają chyba taką warstwę specjalną, tak?
ozdobienie roweru. Mają silikonową warstwę, natomiast jak już jesteśmy przy owijkach Psychology i udzielamy rad co do nich, raczej z doświadczenia rocznego ponad polecamy je osobom jeżdżącym romantycznie, delikatniej, ewentualnie dziewczynom.
Odporną na zniszczenia. Tak.
One przy mega mocnym sportowym użytku nie wytrzymują aż tak próby czasu, jak na przykład producentów dużo lepszych jak Cinelli.
Dobra, wrzucamy.
Kończąc zdobienie roweru jeszcze, to mamy fajny gadżet w postaci kolorowych wosków Vend Wax, którymi można sobie pokolorować łańcuch i bardzo fajnie to też pojawiało się na naszych Instagramach różnych opcji z kolorowaniem łańcucha dostępne w zestawie z oczyszczaczem i nie z oczyszczaczem w wersjach małych, dużych, w wygodnym do aplikowania sztyfcie.
Zapachowym.
To w ogóle bardzo ładnie pachnie.
O, naprawdę ładnie pachnie, ale one mają różne, tak?
Tak, tak. Tylko nie stosujcie tego pod pachę. Chyba że...
Ej, to jest w ogóle bananowe.
Tak, chyba że biały, no. Nie wiem, no to jest w ogóle niesamowite.
Super. Nie wiedziałam.
Ja się zawsze zastanawiam, czy ci, co jadą za nami, to czują. To jest kokosowe, patrz.
No. Ja akurat uwielbiam kokos, więc bym wybrała pewnie
No to masz.
18 minut.
ten. Dobra, już kończymy.
Dobra, jedziemy do mety.
Słuchajcie, tak, ostatnia rzecz.
Ostatnia rzecz to jest bardzo praktyczna sprawa. Słuchawki Open Move, to jest akurat jeden z modeli AfterShocksa. Słuchawki dokostne, polegające na tym, że nie zatykamy sobie uszu, słuchając, tu kabel jest tylko wiadomo z przyczyn ekspozycyjnych, nie zatykamy sobie uszu, ponieważ dźwięk płynie do nas z tego miejsca. Słuchamy sobie przed uchem, co powoduje, że słyszymy mniej więcej, co się dzieje w otoczeniu. Łączenie z Bluetoothem, funkcja rozmawiania przez telefon bądź nie, kilka modeli do wyboru, do koloru też właściwie, bo są różne kolory, od 390 do 729 zł.
Tak. Tak, i jeszcze o właśnie, tak, dokładnie.
A i jeszcze ostatnia rzecz. Ostatnia rzecz to jest to. To jest super sprawa. To jest akurat w klimacie świątecznym mocno pokrowiec Velo sock, który się tutaj zakłada na tą dolną część roweru.
Velosok.
Jest to sprawa dostępna w wielu kolorach, w bardzo wielu wzorach, w cenie od 269 zł. Służy ochronie zarówno roweru przed bajzel w kuchni, służy zarówno ochronie roweru przed otarciami i jakimiś uszkodzeniami spowodowanymi przez przechowywanie i transportowanie na przykład wewnątrz samochodu, jak ktoś ma kombi i wozi w kombi rower wewnątrz, to to mu się przyda, żeby sobie roweru nie porysować, a dwa, żeby sobie nie pobrudzić kombi od jakiegoś błota, smaru i tak dalej. Także to jest w ogóle super sprawa, uniwersalny rozmiar na każdy rower.
Dobra, kończymy.
20, dobra, kończymy chyba wszystko.
Tak.
Dziękuję Ci bardzo za pomoc, mały elfie.
Dzięki. Ja też dziękuję. Słuchajcie, zapraszamy Was tutaj stacjonarnie i online.
Wszystkiego dobrego. Zapraszamy stacjonarnie, działamy do samej Wigilii, normalnie do 20 pewnie 4 grudnia.
Tak. Jak zwykle.
Internetowo wysyłamy, Wigilia w tym roku w czwartek, także jeszcze jest dużo czasu, zdążymy z wysyłkami i tak dalej, i tak dalej.
Mamy też vouchery prezentowe, jak coś.
Vouchery jeszcze. Vouchery prezentowe są zawsze dobrym pomysłem, jak nie wiecie co.
To jest dokładnie.
To chyba tyle w tym materiale podsumowującym te wszystkie nasze tegoroczne zmagania.
To tyle. Mhm.
Wesołych świąt, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!
Cześć.